Nie no, dobra. Jak nie wyjdzie jami, to drugiego
To drugiego, bo już jeden jest.
Ale jeszcze
Z małą przy łóżku. Tak. Delikatnie chyba, nie? Przy okazji tak. Przyjedzaj w piździe,
No daleko nie spadł, cały ten.
Cicho! Cicho, ja go robiłem.
Trening baś!
Spokojnie, nie spadł. No opadł to sporo, ale nie na tyle, żeby nie walił.
No,
Dobra.
Masz prezesa z browarem.
Co?
Ja to tak, bo to Mama wiesz, no ja ten. Ale to nie został
Jakoś
Panie,
No mało, mało.
Przemek uderzę to może.
Busem musiał przyjechać.
Pomóżcie mu z blachą. Pomóżcie mu.
Stałeś tutaj?
Nachodzi na mocowania resoru.
Tu.
Nachodzi?
Trochę do tyłu.
Do tyłu?
Teraz. Go!
Wyżej, wyżej.
Nie.
Nie, nie tu, bo to jest Co się robi? Możesz mi powiedzieć?
No i będzie blokada. Tylko czy to kurwa wejdzie teraz. Ale to zaszlifujesz.
Nie, tak. Kopane.
Nie, zajął się.
Dobra, dawaj flex. Dobra! Tnij, no. Andrzej!
No to się przecież wymieni. Stworzy.
Przestań, damy. A masz wkręcane? Masz te kurwa nabijane te sworznie chujowe?
Mam.
Dać stare normalnie wahacze i normalnie to przykręcić na trzy śruby, jak Pan Bóg przykazał.
To kurwa obiad zabrał.
Przodu nie ściągajcie w sumie może teraz.
Ja teraz sam jestem
No, przodu zderżniemy, to potem się ściągnie. Tył.
To teraz mi mówisz.
Jak biegnie jego chuja.
Tył zamiast trzeba ściągnąć. Chyba że tylko dolną belkę, nie i dół.
Mikołaj, najpierw wał, najpierw wał.
Dół ściągnijcie, bez górnych wahaczy, Michał.
13. Co?
Bez górnych wahaczy, zostawcie górne.
Bez górny?
Tylko dół z dolnymi.
No nie no, ja i tak zaraz się będę zbierał, bo ja jadę do domu. Kurwa, muszę o piątej wstać.
Koniecznie.
13, 4 śruby.
To lata to.
Tutaj zluzować, ściągnąć linkę od ręcznego.
Dyrygent. Kierownik mechanik.
Rodzicami, a ja to.
Widzę.
Tutaj też masz na trzynastki linkę przykręconą razem z linką. Jaro! Zostaw to! Masz to zostawić.
Stary, trenowany kierownikiem. Brygadzistą Białego Poloneza.
Bo tutaj ją ściągnąć, to jest pojebane w chuj.
Ja pierdolę, dobra.
Przez pana w tygodniu może być.
No stary, jedna noc się przysłała, ja o piątej muszę do roboty wstać.
O Jezu, na żądanie weźmiesz.
No na piątą zdąż, no.
Na żądanie? Tak, na żądanie, kurde, jasne. Nie ma ludzi do pracy.
Dobra. Się przejmujesz. Powie, że cię sraczka chwyciła.
To ostatnio, jak wszedł, jak
To powkurzyło ci się niestety.
to
Powkurzyło ci się.
Słuchaj,
Ej! Wyłącz to! Wyłącz tą figurę!
bo ten, wyszło małe nieporozumienie. Bo dzwonił do mnie właśnie z TVN-u, że oni już jadą do nas. Że jutro, tak, że będą w środę, ale jutro, a nie za tydzień. Kurde, niedobrze. Nie przełożysz za późno, nie? Ja pierdzielę. Ja piernikam. Niedobrze.
A co, ma wynajem tego? Ten samochód ma?
Co? No do roboty idzie Roman.
Kurwa.
No. On teraz do mnie dzwoni, że ten. Że oni dzisiaj jadą, nie? Na jutro.
Słabizno.
<laughs>
Bierzemy kluczyki i jedziemy.
No kluczyki, kluczyki, ale wiesz, to trzeba jeszcze opowiedzieć o samochodzie, tak?
No to opowiesz.
Ja opowiem?
No.
Ja będę w pracy jutro, chłopie, ja mam rozbiórkę, jestem w
To ja mam
Nie, no
trakcie pracy.
opowiadać.
oni będą by chcieli z tobą pogadać, nie?
No przede wszystkim.
No tak, no przecież chodzi tu o ciebie, o właściciela tego jamnika.